To jest książka, którą kupiłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ja ogólnie jestem fanem Tekkena. Nazywa The Art of Tekken, A Complete Visual Story, czyli zdjęcia i obrazki z Tekkena. Ona powstała, jak był Tekken siedem. To jest Kazuya Mishima, a to jest Heihachi Mishima, jego tata. Oni się nie lubią i on nie żyje, bo on go zabił. Także tego. No ja ogólnie jestem fanem i tak nie chciałem ją kupić, bo pierwszy raz Tekken jakąś książkę wydał. I sobie zobaczymy, co tutaj jest takiego. Szkoda, że mam takich paznokci, to już jak Trisha w A S M R, ale może kiedyś będę mieć. The Art of Tekken, Writer, Gerard Hull, Book Designer, Project Manager, Editor. Czyli po prostu twórcy Tekkena gry zlecili tej firmie Dynamite produkcję. Dość dużo informacji jest, które są nieaktualne, bo już wyszedł Tekken osiem. Ale i tak ta książka jest ciekawa. Tutaj są kolesie Mishima, to jest rodzinka Mishima, oni są główną rodziną w Tekkenie i się wszyscy ze sobą kłócą i cały świat z nimi też. To jest Heihachi. On był zawsze niby ten zły, ale taki nie do końca zły. Kazuya to jest prawdziwy zły. On ma Devil, czyli że się w diabła zamienia, czyli Ken diabła. Jin to jest Ken, czyli Ken. To jest Jin, to jest syn Kazui, czyli Heihachi jest jego dziadkiem i on też ma ten gen, ale on jest protagonistą w tej historii, czyli jest tym dobrym. Chociaż też, też miał swoje odpały, a to jest Lars. On jest chyba adoptowany, z tego co pamiętam. Albo jest z jakąś inną kobietą. W sensie jego mama to nie jest jego mama. I ogólnie w Mishima kolesie, ich znak rozpoznawczy to jest to, że im włosy stoją do góry, widzicie? I każdemu z nich włosy stoją do góry. I to jest po Heihachi. I wtedy można powiedzieć, że ktoś jest synem Heihachiego, bo mu stoją włosy. To jest taka ciekawostka, którą pewnie dużo ludzi nie wie. To jest Devil Jin, czyli właśnie Devil się zamienia w takiego diabła. Tu jest chyba Kazuya, jego tata. Get ready for the next battle, battle, battle. To jest zawsze coś, co jest mówione przed walką. To jest Tekken jeden. Kawka. The Birth of Namco. To jest Zafina, ona jest Tekkena sześć. Tak wyglądał Tekken jeden.
To jest napisane Tekken. A w ogóle Tekken to jest The King of Iron Fist Tournament, czyli Król Żelaznej Pięści. Takie jest rozwinięcie całe. I w sensie literki się nie zgadzają aż tak, ale to jest z tego japońskiego trochę przekręcone. I to jest Paul, to jest Heihachi, to jest Kazuya, to jest Nina Williams, to jest Jack. Każda z tych postaci była we wszystkich grach praktycznie. No Heihachi w ósemce nie ma, bo zginął, ale wiecie. No i to jest grafika kiedyś, bo teraz gry wyglądają, wyglądają praktycznie tak samo i w filmikach, i na żywo, jak Crash, a kiedyś te stare gry z czasów właśnie PlayStation na filmikach takich pre-rendered, czyli wcześniej zrobionych, a nie na żywo jak Crash, to wyglądało zawsze lepiej, a później grałeś gorzej. Taki był urok gier kiedyś. The Arms Race, the battle for arcade supremacy was about more than games. I Tekken miał się nazywać na początku Rave, Rave Wars. Rave jak taka impreza, wiecie, rave. Co tam techno leci, ludzie tańczą. To chyba jest rave, nie? I don't know. Ja, pierwszy mój Tekken to był u kuzynki Tekken trzy na PlayStation jeden, jak byłem gówniakiem. Później Tekken dwa mieliśmy na wsi automat z Tekkenem dwa. Później Tekken pięć na PlayStation dwa. Później Tekken siedem. I w międzyczasie na kompie te pozostałe Tekkeny na emulatorach. No i Tekken osiem. To jest Kazuya, to jest Paul Phoenix, Nina Williams, Marshall Law. To jest Michelle Chang, to jest Yoshimitsu, to jest King, to jest Jack. Każdy z nich nadal jest w grze lub dziecko ich. Trochę lat minęło. To jest młody Heihachi, on zajebiście wygląda, jakby młody. To jest Asuka Kazama. One... Wytyfy, czemu ona trzyma bakoszana, what the hell? Dziwne. No i niestety trzeba pamiętać, kto jest grupą docelową gier. To tacy kolesie, wiecie, hetero, młodzi, także dużo jest właśnie takich tutaj dla nich obrazków, mniej dla mnie. To jest Tekken trzy, Bryan Fury, Yoshimitsu. Tekken trzy to jest jeden z najlepszych Tekkenów ever. Na pewno kojarzycie z PlayStation jeden. Bardzo popularny Tekken. Był zajebisty. Dobra, to się robi creepy. E, szczerze, ja nie pamiętam tej książki tak na pamięć, dlatego sam się dziwię, że takie obrazki tu są. Wiecie, jak to z książkami tego typu, kupiłem ją raz i otworzyłem i już później nigdy jej nie otworzyłem. To jest Jin w Tekkenie pięć. Już wygląda fajnie. O, o, jest Ray cztery, mówiłem, tak się miało nazywać. To jest panda. To jest Jinpachi Mishima, to jest tata Heihachiego, tego dziadka. Czyli pradziadek Jina. O, to jest jego alternatywny strój z Tekkena pięć. I ma też włosy do góry. A, nie, bo on włosów nie ma, on jest łysy, bo Stary, ale mu zarost do góry idzie. Ale fajny ten obraz. Bardzo wymaksowany już taki. Taka wymaksowana forma, że cały w lawie, już taki, to jest paradoksalne i takie na maksa, nie wiem, jak to nazwać. Że to jest takie wszystko absurdalnie. No nie wiem, wiecie o co mówię, że takie wszędzie lawa, w ogóle wybuchy i ten, i czasem takie rzeczy, mimo że to jest absurdalne i takie napakowane, to, to fajnie to wygląda, akurat moim zdaniem tutaj fajnie to wygląda, mimo że jest chaos. Fajnie są te szczegóły, te takie płomienie. Mam nadzieję, że jakoś dobrze słychać wszystko. Niestety się okazuje po nagraniu. To jest pierwszy Tekken właśnie. Ja w niego nie grałem, jak wyszedł, bo byłem za młody. Ale grałem w niego, jak już byłem ja stary. Te plakaty postaci są fajne. To jest mega vibe. Fajnie to wygląda. Cały czas mi leci piosenka w uszach. Paul, Kazuya, Jack, Yoshimitsu, Michelle, Law, King, Nina, Anna. To nie, to jest prototyp Jack. To jest Wang Jinrei, to jest Lee Chaolan, ona jest adoptowana, to jest Armor King. Armor King to jest Mentor King. W takim uproszczeniu można powiedzieć, że to jest jego trener. To jest Tekken dwa, już poznaję po stroju Kinga. A nie, to jest dalej Tekken jeden. A, bo to jest Tekken jeden, a to jest Tekken dwa. Dobrze mówię? Nie, to jest Tekken jeden cały czas. Czyli on w dwójce ma ten sam strój, okej. Lol, zobaczcie tu, nie wiem, czy widzicie. Jakie te włosy ma. To jest Kuma. Ganryu. Twarz Kinga rzadko kiedy widać, bo zawsze ma tą maskę kota. A tutaj było widać. O, jest Tekken dwa, Tekken dwa jest zajebisty. Tekken dwa ma fajne intro, Tekken trzy ma najlepsze intro i piątka Tekken też. To jest Jun. Ona jest żoną Kazui tego tutaj. I razem mieli dziecko właśnie Gina. Nina i Jana są siostrami, się nie lubią. Paul i Fo, y, Marshall, oni są kumplami. Lei Wulong to jest pijany policjant. On ma styl pijanego wojownika, tak jak Jackie Chan w takim filmie. Pewnie kojarzycie, on nawet wygląda jak on. No i Heihachi. A, i tu jeszcze oczy Kazui. Czyli to jest, oni są byli razem.
No i w tego Tekkena grałem u siebie na wsi, bo mieliśmy w barze automat i zawsze brałem od dziadka pieniądze, żeby grać. Trzeba było złotówkę płacić. Fajnie oni tutaj wyglądają jak jakiś film akcji. Ogólnie jest kilka filmów Tekken, ale są do dupy wszystkie. Chyba są dwa. Wkurza mnie to, że nikt nie robi dobrego filmu Tekken ani Resident Evil. I mam wrażenie, że jak ja bym robił, to by był dobry, bo bym był w stanie uszanować materiał źródłowy. A ci, co robią te filmy, nie szanują tego materiału źródłowego nigdy. Serio, jak ja bym robił filmy Tekken i Resident Evil, to by było zajebiste. To już jest spoiler, bo to są nowsze części. Tak fajnie, Heihachi zajebisty ciacho był, jak był młody i to jest w takiej wersji yy, nowoczesnej. To jest mój main Lili, uwielbiam ją. To jest Marduk, to jest Julia w przebraniu. To są arcade machine, maszyny, czyli takie właśnie, co mieliśmy w barze u mnie, tylko starsza wersja duża. I w Japonii niegdyś te arcade machines, czy arcades ogólnie w Ameryce się mówi, czyli takie bary, w których były maszyny do grania. To kiedyś było bardzo popularne, teraz wszyscy już grają przez neta w domu, ale kiedyś się chodziło. What you doing? Don't know if you're confusing and be like, oh, o, ujęcie. Marduk też. Ciachoruski. Lili. A czemu nie ma? O, chciałem powiedzieć, czemu nie ma dalej. Muszę sobie kawę podgrzać. I be like. Dobra, to jest Tekken trzy. Gra, która postawiła Tekkena na arenie popularności. Jest bardzo iconic na PlayStation jeden. Uwielbiam tę grę, jest genialna. Cały vibe, wizualnie, muzycznie, rundy, styl walki jest perfekto, tak jak tutaj, perfekto. Już ta stylówka mi się podoba, Kinga. No i tutaj jest time skip, czyli nowe pokolenie jakby wkroczyło na arenę, tam chyba dwadzieścia lat minęło albo coś, I don't know. No i to jest syn Kazuyi, to jest Ogre, to jest Eddie Gordo, nowa postać, Hwoarang, nowa postać, w sensie on jest zamiennikiem Baekdu San, to jest jego uczeń, no ale Xiaoyu to jest nowa postać, ona jest wnuczką Waka Jinrai. Tekken trzy jest zajebisty. O, ale fajne, zobaczcie, jak Xiaoyu w akcji, super. A Jin jak wygląda jak skrycik jakiś, no. O, te rundy, to wszystko. O, Nina, to jest intro, intro jest genialne. O, jak fajnie rundy widać, ty. Wow. Nice. Dobra, dalej jest, o, fajnie jak wygląda. To jest Tekken Tag Tournament, to jest taka, to jest spin.
Off. To nie jest w głównej serii. I to jest gra, w której dwoma graczami się gra, dwoma postaciami w jednym meczu, ale nie naraz, tylko można je wymieniać. Czyli to dodaje takiej nowej dynamiki, mechaniki. No i to jest pierwsza gra na PlayStation dwa, czyli grafika była lepsza. Oczywiście nie była taka jak na tych pre-renderach, ale była lepsza niż na PlayStation jeden. Heihachi jaki opalony, mood. Też lubię się opalić. Tekken cztery. Tekken cztery to jest bardzo kontrowersyjna gra. Jest uznawana przez wielu za najgorszego Tekkena z tych głównych, tych numerowanych. Mainline to się mówi. Bo przede wszystkim dlatego, że rundy, na których się bijesz, nie są równe. Jest, jest różny poziom w tych rundach, jeśli chodzi o wysokość nad poziomem morza. I przez to, jak się bijesz z kimś, to na przykład jak jest równo i kogoś uderzysz, to on spada wiesz gdzie i jesteś dalej kontynuować w stanie. A jak to się przesunie i go uderzysz, to w Tekkenie cztery to kombosy ci spadają, bo te osoby inaczej spadają. Bo chcieli coś pokombinować i im nie wyszło. Teraz dużo ludzi nostalgicznie patrzy na tego Tekkena i wszyscy doceniają atmosferę, bo miał taką poważną, mroczną atmosferę i postacie miały fajny design, muszę przyznać. I ja tam sobie czasem popykam w tego Tekkena czwórkę na emulatorach i polecam wam, jest fajny. Christie za Ediego jest tego, co capoeira robi. Właśnie w Tekkenie trzy dzięki Ediemu capoeira stała się popularna, wiecie, czyli ten styl walki przez taniec. Eddie. To dzięki niemu od capoeira ludzie na świecie poznali na taką skalę. Bo ta gra była tak popularna, zobaczcie. Ale whatever. Eee, no i co? Hwoarang, Yoshimitsu, Paul, ci sami, Lok, Xiao King, ci sami, nowy to jest Marduk. Steve to jest syn Niny. No i Jin właśnie Nina. No, fajny vibe ma ta gra. Tutaj jest Marduk, ten łysy, ale z włosami. Raz jest łysy, raz ma włosy. O, zobacz jaki design tych postaci, całkiem inaczej. To jest super. Christy, Krystyna. Ale ekstra. To, to jest takie sześć, ja nie wiem, o co chodzi. Nina tak wygląda w nowoczesnych grach. Dobra, Tekken pięć. Tekken pięć to jest jeden z moich ulubionych Tekkenów razem z trójką. No i pewnie siódemką, bo w sumie najwięcej gram w siódemkę i pewnie będzie z ósemką. Ale generalnie rzecz biorąc, ta gra jest genialna.
On ma mega vibe Tekkena trójki, czyli najlepszej poprzedniej części. Tylko że jest lepszy, bo jest nowocześniejszy na nowszym systemie. I ja, o Boże, ile ja w niego grałem, to jest szok. Miałem dramę z rodzicami, bo byliśmy w Niemczech i wyszedł ten Tekken i nie chcieli mi kupić. O, ale byłem zły. Ale, o Jezu, ja ryczałem jak pewnie też. Ale moja ciocia kupiła moim kuzynom i o to też byłem zazdrosny. No i na szczęście oni się zgodzili, żebym grał, zanim wrócimy do Polski. No i wróciłem kilka dni, a później wróciłem z nimi, także po latach sobie kupiłem, w sensie po latach, jak jeszcze byłem gówniarzem jakiś rok później, czy co, sobie kupiłem z Allegro i mówiłem jak chory. Dziadek się wkurzał, bo mówi, co to za przemoc. <laughs> A ja mówię, girl, jesteś zazdrosny, że potrafię kombosy naparzać. Złote czasy. No i mamy tutaj Feng Wei. To jest nowa postać, fajna Aska, Asuka Kazama. Ona jest za Jun, czyli za mamę Jina. Ona jest kuzynką As-, tego Jina. I ona jest wprowadzona, żeby był styl walki Jun w grze z powrotem, no bo Jun nie wiadomo było, czy ona żyje, czy nie żyje. To było takie ambiguous, takie otwarte. No i Raven. Raven to jest za Play, jak postać inspirowana Blade'em. Uwielbiałem go, on był mój ulubiony w tej grze, bo jest zajebisty, jest taki cool. Jin Kazuya, no i to jest dziadek Jinpachi i widzicie właśnie, że jego, jego wąsy idą do góry, tak jak u każdego Mishima. W sensie Jin ma nazwisko Kazama, ale po matce, ale jednak no jest Mishima. Lily to jest mój main. Lily weszła tak dziwnie, bo ona weszła niby w Tekkenie piątce, ale w takiej, w takiej, w takiej innej wersji Tekkena piątki, która wyszła na P S P jakiś tam rok, nie wiem ile lat, dwa, trzy lata później. Także jej nie ma w tym oryginalnym Tekkenie pięć na PlayStation dwa, ale jest w Tekkenie pięć D R na P S P i PlayStation trzy. I ja zacząłem grać Lily. Robię takie zdjęcie, które wygląda jak ona. Nie wiem, czy będzie. Ciekawe, czy będzie ten Tekken, w którym ona powstała. Jakby, chyba nie. To już jest szóstka. O proszę, choose your character. O, to jest forma Devil Kazuya. Zobacz, jak odklejeni oni potrafią być. Oni z reguły w grach wyglądają jak ta forma, ale w filmach wyglądają jak ta. Chociaż teraz już w Tekkenie osiem wyglądają też jak to. Czekajcie, bo się tu włącza jakaś odklejona ta muzyka. No i co? Szukamy tej Lili. Kazuya też jest Ciachorowski. Ja zawsze jak jest edycja postaci, to mu brodę jeszcze dorabiam i obaleniznę. Heihachi też Ciachorowski.
O, zobaczcie, grrr. No, Jin jest zbyt winkowaty. Full Atheist, a to jest wersja Devil Jin. O, Kasumi to jest babcia, to jest żona Heihachiego. Zobaczcie, jak ona miała mieć. Wow, wersję. Ona właśnie też ma Devil Jin. I chyba od niej Kazuya ma właśnie tego diabła w sobie. To jest adoptowany syn Heihachiego Lichaula. On jest gejem chyba. Lars jest chyba synem z krwi Xiaoyu, ona leci na Jina. Xiaoyu jest super. Panda to jest przyjaciółka Xiaoyu, Akuma to jest przyjaciel Heihachiego. Zobacz, jaka słodziara. Lol. Tego w ogóle nie kojarzę. Jun, matka Jina, żona Kazuyi, ona nie wiadomo było, czy żyje, czy nie żyje od Tekkena trzy, dopiero w Tekkenie osiem się okazało, że żyje, czyli po dwudziestu pięciu latach. Lol. Szkoda, że te gry wchodzą teraz raz na pięć lat. Ja będę miał już pięćdziesiąt lat, a Lili dalej będzie miała osiemnaście w przewidzie. Paul jest super, uwielbiam go. I też Ciacholowski, o, z brodą. On jest w każdym Tekkenie zajebisty ziomek. Marshmallow jest w każdym Tekkenie też zajebisty ziomek. W Tekkenie trójce był jego syn, ale później znowu on. O, właśnie Forest był w Tekkenie trzy. Bob jest super, czekaj, czy będzie w ósemce. Steve. Hwoarang. Jest Lily. Back to Sun właśnie za niego był Hwoarang. Lily, you surely don't believe you can beat me. Ona zawsze mówi. Właśnie w Tekken pięć Dark Resurrection ona była pierwszy raz w tej serii. Jest z Monako. Ona jest zajebista, bo ona walczy jak taka baletnica. Ja lubię nią grać, bo jest posh, fancy. I ona lata po całej mapie jak walnięta. I mi się to mega podoba, że ja mogę nią atakować z dołu, z góry, z salta, jakieś obracanki, sranki. I do tego ma taką grację i wiecie, flow. I ludzie się śmieją w necie, że wszyscy geje grają Lili. Niestety, chyba tak jest. Eddie Gordo. A i co się śmieją, że ludzie jak grają innymi postaciami, to robią rozkminy w necie, taktyki, jak walczyć, jakich ciosów używać, kto ma maina jakiegoś tam, a jak ktoś ma maina, a main to jest główna postać, którą się gra w Tekkenie, jeśli grasz tak na poważnie, sieciowo czy na turniejach. A jak ktoś ma maina Lili, to się zastanawia, jaki strój jej zrobić. I to jest prawda. Także zgadzam się z tym. Moi, moi main, no mój main to jest Lili, ale lubię grać jeszcze właśnie Fengiem, Long i Armor King. To są moje cztery ulubione postacie. Eddie to jest ten z capoeirą właśnie. Chrissy ma te same ciosy, tylko raz dali właśnie ją za niego.
No to są o, King, to jest Ciachorowski też, jak widać zresztą. Yy, bardzo fajna postać, bardzo iconic postać w Tekkenie. Dużo ludzi kojarzy Kinga z Tekkena, pewnie niektórzy z was też. On jest wrestling. I jedyne głosy, jakie oddaje, to głosy Tygrysa właśnie. Kid Chloe, ona była w Tekkenie siedem. O, Lei Wulong, jeden z moich mainów, uwielbiam go, bardzo fajne zdjęcie i strój. Niestety on nie jest popularny, bo jest ciężki, ciężko się nim gra. I w Tekkenie siedem był jako D L C dopiero, czyli dodatek po latach. Postać do zakupienia nie był w tym main roster, czyli w tej, w tej pierwszej obsadzie gry. Niech się kupuje. Pewnie tak samo będzie w Tekkenie osiem. Zajebisty. O Jezu, on jest super, uwielbiam go. Tekken trzy. Zajebisty. Julia Michelle, I don't care, Shaheen, no tam gdzieś, szczerze mówiąc. Marduk też Czachorowski. Właśnie z Kingiem konkuruje. Jack jest w każdej grze i w każdej grze on ma numerek z gry. W sensie w prawie każdej. Czyli Jack jeden, dwa, trzy. Jack osiem, wiecie, jak w Tekkenie osiem też Jack osiem. On już trochę teraz mu zmieniają looki, ale przez wiele gier wyglądał tak samo. Tekken dwa, pięć, sześć, widzicie? <laughs> Ziomek. Ale zapis konia, widzicie, to jest robot. Doktor Doskonale. Yoshimitsu jest w każdej grze, wow. Ale super art. I on w każdej grze wygląda inaczej. I zawsze ludzie się jarają, jak on będzie wyglądał w kolejnej grze. Bryan Fury to jest robot. Kika z Goku. Radio. O, Elisa to jest wampirzyca, ona jest siostrą Lili ponoć. Nina Williams. To jest strój z Kill Bill. Inspirowany z Kill Bill. Jeśli nie oglądacie tego filmu, obejrzyjcie. Obowiązkowo jest iconic. Nina jest super, tak wygląda na przestrzeni gier. Tekken sześć, Tekken pięć, trzy, dwa, Tekken. Ona była w każdym, ale tu wybrali te dwa, żeby pokazać. Anna to jest jej siostra. Ona się bije zawsze z sobą. Anna jest też w D L C w siódemce, była dopiero po jakimś czasie. Sergej. Master Raven i Raven. To jest jedna z moich mainów też właśnie. Niestety w Tekkenie siedem za niego była Master Raven, co mnie irytowało, bo Tekken siedem to był pierwszy Tekken od czasu, w którego grałem tak na żywo jak inni i akurat nie było Ravena. Na szczęście w Tekkenie osiem on wrócił. Także jest teraz, ej, nie ma. No zajebisty ziomek. Akuma Kong w Tekkenie trzy. Akuma jest ze Street Fighter, to jest Japanese bijatyk.
Tak jak Mortal Kombat to jest też właśnie Street Fighter. No Tekken sześć to ja nie miałem, akurat nie miałem PlayStation trzy. Także ta część mi ominęła, w sensie grałem teraz na emulatorach, ale jakby wiecie, nie to samo. Tekken Tag Tournament dwa, czyli tak jak w poprzednim Tag Tournament, dwie postacie można grać. Przez tę grę prawie seria upadła, bo ta gra była bardzo droga do zrobienia, bo w Tag Tournament zawsze są wszystkie postaci ze wszystkich Tekkenów dotychczasowych. No bo tam nie, to, to jest spin-off, czyli to nie jest, e, jak to się mówi? Jak się mówi ta historia, że to jest non-canon, czyli że to jest właśnie non-canon, że to nie jest kanoniczna historia, czyli mogą robić co chcą. No i niestety ta gra jest skomplikowana przez to, że są dwie postacie, raz jedna po drugiej się wymienia, to przez to cała taktyka gry jest dużo trudniejsza i dlatego ludzie aż tak ludzie czuli się odstraszeni z tej gry. No i Heihachi młody właśnie był, tam jakieś napływy były. True Ogre. No, turnieje, Tekken jest bardzo popularny akurat na turniejach właśnie. Ja sam jeżdżę na turnieje. W Gdańsku chodziłem, teraz chodziłem też w Warszawie. Mi tak idzie z reguły średnio na turniejach. Ja bym powiedział, że jestem taki w półce średnich graczy, ale wysoko w tej półce średnich. Nie, że dobry, mi chodzi o rankingi, bo tak ze znajomych czy coś, no to nikt nie ma ze mną szans. To jest jeden z tych filmów Tekkenów, Tekken. No, wygląda, jakby był fanowski, a nie oficjalny, także ogólnie porażka. Stroje też tandetne. Whatever. Tekken siedem to jest mój pierwszy Tekken, w, w który gram tak na mega poważnie już jako dorosły człowiek. Na PlayStation cztery bardzo czekałem na tę grę, o Jezu. Z półtorej roku tak na maksa czekałem. Bo jak kupiłem PlayStation cztery, to myślałem, że będę mógł grać we wszystkie poprzednie Tekkeny, które ominąłem z PlayStation trzy. I ku mojemu zaskoczeniu na Tekken na PlayStation cztery nie można było grać w gry z PlayStation trzy. Boże, jak ja się kapnąłem, to się chyba zesrałem. I tak wchodzę w ten sklep PlayStation i kupiłem PlayStation cztery i szukam Tekken sześć, wiecie, i Tekken Tag dwa, a tam nie mają, mówię, Boże, nie. No i nie mogłem już grać w żadnego Tekkena na PlayStation cztery. Aż w końcu w czerwcu dwa tysiące siedemnastego wyszedł Tekken siedem, no i grałem w niego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście nie cały czas, no ale dużo mam godzin. Te siedem lat się grało. I dotarłem do rankingu Fujin. Teraz w Tekkenie osiem próbuję dojść do tego rankingu też. To jest zajebista gra, naprawdę jest super. Jej, o, ten strój jest w Tekkenie osiem, ale ten nie, a też fajny. Lili, Lili jest my bitch. Tutaj oczywiście nie macie informacji o Tekkenie osiem, bo Bo, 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 bo ta książka wyszła kilka lat temu, a Tekken osiem wyszedł teraz. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, ten koleś zrobił Tekken osiem. O, fajne. O, słodziakowo. No i koniec, kochani. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Ja tu jestem cały czas. I życzę wam miłych snów i dobranoc. O nie, widać jakieś pryszcze. I życzę wam miłych snów i dobranoc. I widzimy się w następnym filmiku. Bye, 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 bye.